Ciągle to obserwuję, że wiele osób bezkrytycznie wierzy autorytetom. Bezkrytycznie przyjmuje za prawdę to, co mówi jakiś guru. Dzisiaj rozwieję ten mit i powiem, dlaczego nie warto wierzyć właśnie różnym autorytetom. Dlaczego właśnie nie wolno nigdy na ślepo za kimś podążać. Nie można po prostu tak robić. I powiem właśnie w tym nagraniu dlaczego. Także rozwieję ten kolejny mit. Zapraszam Ciebie do oglądania. Ja nazywam się Rafał Wrzosek. A więc dlaczego nie warto wierzyć bezkrytycznie właśnie takim ludziom, którzy gdzieś tam są milionerami, może zarabiają troszeczkę więcej niż przeciętni ludzie i teraz na przykład uczą czegoś inne osoby. Dlaczego nie warto wierzyć? Przede wszystkim ja zawsze mówię tak, że po prostu nieważne, ile ktoś zarabia, tylko zdecydowanie ważniejsze jest to, na czym on tak naprawdę zarabia. Jakim kosztem, co on robi, co on daje po prostu innym ludziom, że on zarabia te pieniądze. A więc na czym on się wzbogaca, na czym on się wzbogacił. Dzisiejszy świat w ogóle nie interesuje nas to, tak? Widzimy kogoś, kto dużo zarabia i już często głupiejemy, no bo on jest milionerem, no to ja teraz słucham, co on mówi i bezmyślnie po prostu robię to, co on mi każe. Nie jest to najważniejsze, ile ktoś zarabia. Ważniejsze jest, w jaki sposób, co daje innym ludziom, jakim kosztem, czy musi poświęcać cały dzień na zarabianie tych pieniędzy, czy może automatycznie już te pieniądze po prostu są mu dostarczane, bo zbudował coś wcześniej, bo żyje z jakichś odsetek. To jest ważniejsze, jakim kosztem. I teraz dlaczego powiedziałem, że nie warto właśnie ufać bezkrytycznie różnym autorytetom? Dlaczego? Otóż dlatego, ponieważ bardzo dużo ludzi uczy czegoś, czego sami po prostu nie praktykują. Ja to widzę na każdym kroku. Ja to widzę ciągle, powiem szczerze. A więc mamy kogoś, nawet może być tym, załóżmy, milionerem i on uczy jednej rzeczy, za przeproszeniem wciska tobie jakiś tam kit, wciska tobie ideologię wolnego bogacenia się, a tak naprawdę sam wzbogaca się na zupełnie czymś innym. Sam wzbogaca się na zupełnie innej strategii. Prosty przykład. Ludzie na przykład uczą grania na giełdzie. Iluż mamy szkoleniowców od gry na giełdzie, tak? Na giełdzie Forex. Obiecują cuda, nie wiadomo co. Nawet jakieś firmy marketingu sieciowego powstają, które rzekomo obiecują złote góry na graniu na giełdzie Forex, czy nawet na innych giełdach. I teraz wszystko fajnie, tylko zobaczmy, czy ci ludzie na tym zarabiają?
Czy ci szkoleniowcy od giełdy, na przykład Forex, na tym zarabiają? Oczywiście, że nie. Oni sprzedają coś, jakieś szkolenie, jakąś wiedzę, a sami z tej wiedzy nie korzystają, a sami tej wiedzy nie praktykują. A dla nich głównym źródłem dochodu nie jest ta wiedza, którą przekazują, czyli to wzbogacenie się na tej wiedzy, którą przekazują, tylko dla nich wiedzą jest właśnie to, że oni sprzedają jakieś szkolenia, że oni sprzedają jakieś kursy, że oni sprzedają jakieś książki. Czyli oni bogacą się zupełnie na czymś innym, na szkoleniu, a sprzedają ludziom to, żeby uczyć, żeby właśnie chociażby grać na giełdzie, czy robić tego typu rzeczy. Czyli sami tego nie stosują, a tobie każą, żebyś ty to robił, bo to jest droga do wolności finansowej. Dzisiaj też widzę, dużo namnożyło nam się takich mistrzów, takich wielkich coachów od uczenia marketingu sieciowego. To dlaczego, skoro ten marketing sieciowy jest taki niesamowity, dla każdego można tak dużo zarabiać, to dlaczego oni sami nie robią marketingu sieciowego? Tylko jakieś właśnie sprzedają książki, jakieś kursy, żeby wyszkolić liderów od marketingu sieciowego, a sami nie uczestniczą w marketingach sieciowych. Nie zastanawiało cię to? Ja ci powiem, dlaczego tak jest. No bo łatwiej, no bo oni z innej wiedzy korzystają, oni zarabiają na szkoleniu ludzi, a nieważne czego szkolą. Ważne, żeby szkolić. Czyli uczą jednego, a bogacą się na zupełnie czymś innym. Ja to nazywam takim paradoksem guru, takim paradoksem praktyki, czyli uczę byle czego, żeby tylko uczyć, a tak naprawdę zarabiam na szkoleniu tego. Czyli ta wiedza nie ma przełożenia na zarabianie chociażby, ale tego uczą, no bo trzeba czegoś uczyć, tak? Skoro mówisz, że marketing sieciowy jest dobry, no to czemu szkolisz ludzi z tego, a sam w tym nie działasz? W ogóle jest w Ameryce dużo takich niesamowitych mistrzów, coachów, czy jak ich tam zwał, że oni mówią ludziom, że marketing sieciowy na przykład jest najlepszy, a sami tego nie robią. A sami wzbogacają się na sprzedaży swoich bestsellerowych książek. Nie zastanawiało cię to nigdy? Wiesz, dlaczego to robią? Bo to jest prawdziwa droga do bogacenia się, a nie jakieś, za przeproszeniem, marketingi sieciowe. Albo często się uczy ludzi inwestycji, tak, że inwestycje dadzą ci wolność finansową. To jest głupota. Ja jeszcze o tym będę mówił w innych swoich nagraniach. Inwestycje są dobre, ale jak już masz dużo pieniędzy, bardzo dużo pieniędzy, a nie jako droga sama w sobie. A dzisiaj wielu mamy takich. Uczą jakiś, nie wiem, jak lokaty zakładać, tak, że to jest takie niesamowite posunięcie. Uczą ludzi oszczędzania, inwestowania, tego typu rzeczy, a sami oczywiście tego nie robią.
Sami bogacą się na tym, że uczą właśnie tego innych ludzi, że napisali jakąś książkę, na przykład jak oszczędzać pieniądze, jak inwestować pieniądze bez ryzyka, tak? No fajnie, tylko oni zarabiają tak naprawdę na tej książce, a nie na tym, czego uczą w tej książce. I to jest najgorsze, bo ty później patrzysz na gościa, który jest milionerem, czytasz jego książkę, czy jesteś na jego szkoleniu i ufasz mu, wierzysz w to, bo uważasz, że no, skoro jest milionerem, no to ja muszę to robić. A on sam tego nie stosuje. I dlatego właśnie na początku powiedziałem, że nie można wierzyć nikomu. Nie można wierzyć jakimś autorytetom, jakimś guru, czy jakich tam zwał. Nie można wierzyć. Ja na przykład nie wierzę nikomu, tak? I zawsze na tym dobrze wychodzę. Ale to, w co wierzę, tak? To, czego się trzymam, to są zasady tego świata. Bo to nas nigdy nie oszuka. I tobie też polecam to robić. Ja już nie raz mówiłem o tym chociażby w swoich nagraniach. A więc zasady tego świata. Matematyka. Matematyka cię nigdy nie oszuka. Matematyka cię nigdy nie okłamie. Jeśli pojmiesz matematykę, taką praktyczną, nie mówimy tu o jakichś wzorach, nie wiadomo co, cudach jakichś, tylko prosta rzecz. Jeśli chcesz zarabiać, na przykład jeśli chcesz zarobić 1 000 000 złotych, to musisz dać dużą wartość innym ludziom, czyli musisz wpłynąć na wiele istnień. Bo jeśli w twojej kieszeni pojawia się 1 000 000 złotych, to znaczy, że po prostu inni ludzie będą musieli ci za coś zapłacić. Czyli duże liczby generują duże pieniądze, tak? Jeśli w twojej kieszeni jest 50 złotych, to znaczy, że z czyjejś kieszeni te pieniądze musiały ubyć. Jeśli czterech gości gra w pokera i jeden wygrywa, to nie, że te pieniądze wzięły się nie wiadomo skąd, tylko tych trzech ludzi przegrało z nim i straciło te pieniądze. Dlatego matematyka jest właśnie taka potężna, że na liczbach można zobaczyć wszystko. I wtedy się nie nabierasz na jakieś foreksy, na jakieś dyrdymały różne, tylko sobie umiesz sam to obliczyć. I widzisz, że to ci się po prostu matematycznie nie kalkuluje i nie interesujesz się takimi bzdetami. Druga dziedzina to jest psychologia. Musisz zrozumieć siebie w pierwszej kolejności. Strach, przestać siebie oszukiwać. Skąd się bierze ten strach? Dlaczego nic nie robisz? No bo się boisz opinii innych osób. Musisz poznać siebie, musisz poznać te obawy, musisz to nazywać po imieniu, musisz być świadomy samego siebie. Pierwsza część psychologii, w wielkim skrócie. Wtedy dopiero będziesz mógł poznać innych ludzi. Wtedy będziesz mógł zrozumieć, dlaczego ludzie zachowują się tak, a nie inaczej. Będziesz mógł, jakby będziesz prowadził swój biznes, no bo musisz mieć swój biznes, jak chcesz być wolny finansowo, a nie wierzyć w te różne głupoty.
jakieś łatwe drogi, bez wysiłku, jakieś tego typu historie, albo zainwestuj, będziesz bogaty, tak? To musisz mieć swój biznes, żeby później swój biznes rozwinąć, żeby robić marketing dobry, nie mylić z pajacowaniem czy z oszukiwaniem ludzi, tylko robić dobry marketing, to będziesz musiał się umieć komunikować z drugim człowiekiem. A żebyś umiał się komunikować dobrze z drugim człowiekiem, to musisz zrozumieć psychologię. Musisz zrozumieć, jak myśli inny człowiek. Jak będziesz rozumiał psychologię, to życie, powiem szczerze, stanie się dla ciebie łatwe po prostu, tak? Będziesz umiał przewidywać różne sytuacje. Nic cię nie będzie dziwiło. Nie będzie cię dziwiło, że komuś firma upadła. Nie będzie cię dziwiło, że komuś znowu coś nie wyszło. Będziesz rozumiał ten świat i to jest piękne uczucie. Więc mamy matematykę, mamy psychologię. To oczywiście tak w skrócie mówię, ale żebyś wiedział chociaż troszeczkę, o co chodzi. Trzecią dziedziną jest ekonomia. Zawsze można opisać pewne rzeczy, tak? Będzie podaż duża, no to może zmniejszyć się popyt. No takie podstawy po prostu tej ekonomii. I w to trzeba wierzyć. To trzeba zgłębiać, tego trzeba się uczyć, jeśli chcesz skutecznie zarabiać pieniądze, nieważne czy normalnie, czy przez internet, zasady są zawsze te same. I w to trzeba wierzyć. A nie, bo guru wyszedł, powiedział, tysiące ludzi, tak, kazał ludziom zainwestować pieniądze, a sam tego nie robi. A sam sprzedaje książkę, tak, w której uczy właśnie tych inwestycji. Tego nieważne, co ktoś mówi, tak, czy on jest milionerem, czy nawet miliarderem, tylko patrz, co on robi, co on po prostu robi. Na czym się wzbogacił. Bo czy dla ciebie, bo dla mnie nie, jest czymś takim powodem do dumy, że ktoś wzbogacił się na wciskaniu ludziom kitu albo na sprzedaży jakichś produktów, które na przykład szkodzą zdrowiu? Dla mnie to nie jest sukces, dla mnie to jest porażka życiowa i nieważne, ile on tam ma na koncie. Liczy się właśnie, w jaki sposób. Druga rzecz, jakim kosztem energetycznym, ile czasu na to poświęca. To też jest ważne. Ale o tym już mówiłem, nie będę się powtarzał. Także tyle, jeśli chodzi o ten temat. Mam nadzieję, że rozwiałem w twojej głowie ten mit, żeby nie wierzyć bezkrytycznie różnym autorytetom. Posłuchać można, każdego można posłuchać, tak? Ale nie można bezkrytycznie wierzyć. Te zasady, te dziedziny, o których mówiłem, w to zacznij zgłębiać, to zacznij studiować, to zacznij rozumieć. Wtedy zaczniesz rozumieć ten świat i będziesz świadomy tego, co robisz, dlaczego to robisz i właśnie o to chodzi, żeby życie połączyło ci się w logiczną, sensowną całość, zarabianie pieniędzy. A nie, bo ten coś powiedział, bo ten coś powiedział, a każdy wiadomo, co mówi. Także tyle ode mnie, jeśli chodzi o ten temat. Zapraszam Cię też do obejrzenia innych moich materiałów. Zapraszam Cię też na moją stronę, która jest poniżej. Tam też jeszcze więcej takiej wiedzy, która otworzy Ci oczy. Także tyle ode mnie. Dziękuję Ci za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Cześć!